Przed epidemią COVID dziewiętnaście wszyscy czuliśmy się bezpieczni, teraz ludzie boją się wszystkiego. Kiedy skończy się ten koszmar? To pytanie każdego dnia zadają sobie miliardy ludzi na całym świecie. Sprawdziliśmy, czy władze Mazowsza przygotowały nasze województwo na drugą falę COVID dziewiętnaście.
Kiedy w marcu bieżącego roku doszło do ogłoszenia stanu pandemii, epidemii w naszym kraju, oczywiście musieliśmy zareagować bardzo pilnie. Uruchomiliśmy jak najszybciej, jak to było możliwe, środki europejskie i to była niebagatelna kwota na początku stu pięćdziesięciu milionów złotych. To głównie na zakup sprzętu ochrony osobistej, bo tego sprzętu nie było generalnie, ale również na te podstawowe elementy do badań i do leczenia pacjentów. Natomiast później sukcesywnie uruchamialiśmy następne środki, między innymi trzydzieści milionów złotych na wsparcie dla pogotowia ratunkowego, na to, aby załogi mogły otrzymać dodatkowe doposażenie, wynagrodzenie, a następnie uruchomiliśmy kolejne sto milionów. W tej chwili pracujemy nad dalszymi etapami przygotowania naszych szpitali, tych, które no, są szczególnie na pierwszej linii frontu, czyli te, które mają oddziały zakaźne.
Ponad siedemset tysięcy maseczek ochronnych, ponad dwadzieścia osiem tysięcy specjalnych kombinezonów ochronnych, a do tego dziesiątki tysięcy przejechanych kilometrów. Tak w liczbach wygląda walka z COVID dziewiętnaście. Przed nami druga fala, e, koronawirusa, a to oznacza, że potrzebny będzie kolejny sprzęt, kolejne pieniądze. O tym, jak jesteśmy przygotowani na drugą falę COVID dziewiętnaście, opowie Państwu teraz doktor Karol Bielski, dyrektor Wojewódzkiej Stacji Pogotowia Ratunkowego i Transportu Sanitarnego Meditrans w Warszawie.
Dzięki wsparciu samorządu województwa, między innymi mazowieckiego, mamy zapas środków ochrony indywidualnej spełniający najwyższe normy. Wsparł nas samorząd województwa również w nowoczesny ambulans, który służy do przewozu pacjentów zakażonych i takich, które, no taki ambulans, który spełnia wymogi bezpieczeństwa właśnie związanego z przeciwdziałaniem COVID dziewiętnaście. Osób zakażonych jest coraz więcej. Szczególnego znaczenia nabiera stosowanie właściwych środków ochrony indywidualnej i, i dbania o własne bezpieczeństwo. Chodzi o to, żeby personel medyczny, który udziela świadczeń w tych najtrudniejszych momentach, no, nie czuł się zagrożony albo mógł zminimalizować to ryzyko.
Zakrywanie nosa i ust, dezynfekcja rąk to decyzje na wagę życia. To był pierwszy odcinek programu Na Sygnale. Kolejny już za tydzień. Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia.